Bajka pod tytułem Sekret. W pewnej wiosce, którą dzieci nazwały magiczną krainą zachodzącego słońca, mieszkał chłopiec o imieniu Kamil. Kamilek nie miał siostry ani brata, ale miał przyjaciółkę Liliannę. Dziewczynka zakradła się po cichutku pod dom Kamila i włożyła w drzwi kopertę z tajemniczą wiadomością w środku. Mama chłopca, wychodząc, dostrzegła kopertę. Synku, chodź tutaj, to do ciebie. Dzięki, mamo. Ja zaraz wracam. Idę po składniki na obiad. Kamilek poszedł do swego pokoju. Usiadł na łóżku i otworzył kopertę, a tajemnicza wiadomość brzmiała tak. O 16:00 spotkajmy się pod złotą jabłonią. Nie spóźnij się. Będę na ciebie czekała. Lila. Chłopiec bardzo się ucieszył. Schował list i zaczął się zastanawiać. Ciekawe, co się stało. Nie mogę się już doczekać. Na szczęście złota jabłoń jest niedaleko. Skrzypnęły nagle drzwi. Kamil, już jestem. Cześć, mamo. Muszę cię o coś zapytać. Słucham cię. Mogę się spotkać o 16:00 z Lilą? To bardzo ważne. A to od niej był ten list. No jeśli to jest ważne, to oczywiście idź. Tylko najpierw musisz zjeść obiad. Jasne, daj, pomogę ci. Dziękuję. W całym domu rozchodził się zapach pysznego obiadu. Tata właśnie przyszedł z pracy. W samą porę. Siadajcie, nakrywam do stołu. Chłopiec się śpieszył. Chciał jak najszybciej zjeść i wyjść. Mamo, zjadłem, mogę już iść? Idź, tylko uważaj na siebie. Jeszcze masz dużo czasu. Jasne, dzięki. Każdy krok przybliżał chłopca do celu. Po chwili stał u stóp jabłoni. Lila też tam była. Cześć, Kamil. Fajnie, że jesteś. Muszę ci coś powiedzieć, ale to sekret. Nikomu nie powiem, obiecuję. Niedaleko mojego domu znalazłam małego kotka. Przyniosłam mu koszyk, w którym śpi. Ma mięciutko, podałam mu kocyk. Chciałabym go zabrać do domu, ale tata się nie zgodzi. Nie lubi kotów. Karmię go kilka razy dziennie. Jest taki malutki i puszysty. Chcesz go zobaczyć? Pewnie.
To chodźmy. Po chwili dzieci doszły do dużego, płaskiego kamienia, przy którym stał koszyk. To tu, zawołała dziewczynka. Włożyła rękę do koszyka i wyjęła z niego białą, puszystą kuleczkę. Ojej, jaki śliczny kotek! To ona, kotka. Nie ma jeszcze imienia. Masz jakiś pomysł? A może Pusia? Bo jest taka puszysta. Haha, mi się podoba. Dzieci bawiły się w najlepsze. Czas mijał szybko, trzeba było wracać. Muszę iść, niedługo się ściemni. Do zobaczenia. Pa, Kamil, pamiętaj o naszym sekrecie. Pamiętam, nikomu nie powiem, co tu widziałem. Następnego dnia chłopiec postanowił się wybrać do sąsiada, który był kowalem. Mówiono o nim, że jest starym filozofem. Miał białe włosy i brodę w tym samym kolorze. Był bardzo mądry. Niektórzy mówili na niego Sokrates. Dzień dobry, dzień dobry, chłopcze. Cóż cię do mnie sprowadza? Moja przyjaciółka powiedziała mi coś w sekrecie i jest mi ciężko. Mam ochotę komuś o tym powiedzieć, ale nie mogę. Uśmiechnął się mądry filozof, patrząc na chłopca. Wyjął z pieca rozgrzaną do czerwoności podkowę i rzekł. Dobrze cię rozumiem. Łatwiej jest utrzymać na języku rozżarzony węgiel niż słowo sekretne. Kamilek codziennie po szkole bawił się z Lilianną i małą Pusią, która rosła i stawała się coraz większa. Lila, a może zapytałbym się mamy, czy byśmy nie mogli mieć w domu kotka? Jeśli tak, to zabrałbym Pusię do domu, a ty byś przychodziła do nas codziennie się bawić. Dobrze, zapytaj, w domu jej będzie lepiej. Kamil po powrocie do domu zapytał się mamy i taty, czy mógłby mieć kotka. Zgodzili się. Na drugi dzień dzieci zabrały Pusię do nowego domu i opowiedzieli dorosłym całą historię. Pusia okazała się małym psotnikiem. Nieraz denerwowała mamę albo tatę. Za to kiedy wieczorem wskakiwała na kolana, mrucząc przy tym rozkosznie do ucha, nikt nie pamiętał o jej psotach i figlach.